Witajcie kochani, nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym poradni Ajwen, a dzisiaj chciałam Wam powiedzieć na temat pracy układu pokarmowego i chorób tarczycy, a w szczególności mam tutaj na myśli niedoczynność tarczycy. Bardzo często spotykamy się z takim podejściem, że jeżeli ktoś ma niedoczynność tarczycy, to nie może schudnąć. Albo jeżeli ktoś robi często kupę, to znaczy, że ma szybki metabolizm. Albo jeżeli ktoś rzadko robi kupę, znaczy, że ma wolny metabolizm. Jeżeli robisz często kupę, to będziesz chudnąć. Jeżeli robisz rzadko kupę, to będziesz tyć. Trochę w tym prawdy jest, ale dużo nieprawdy. Otóż metabolizm, tempo metabolizmu nie zależy od tego, jak często robisz kupę. Wielkość kupy najczęściej <laughs> zależy od substancji balastowych. To znaczy, że osoby, które jedzą więcej roślin, a czy to są warzywa, czy to są owoce, mają kupę większej objętości. Dlatego, że warzywa i owoce zawierają celulozę, a celulozy my nie trawimy. W związku, w związku z tym ta celuloza robi objętość kupy proste. E, tempo wychodzenia kupy z naszej organizmy, z organizmu zależy od wielu czynników. Między innymi również od tego, jak pracuje tarczyca, a przede wszystkim od konwersji hormonów tarczycy nieaktywnych w aktywne, czyli a, jaki mamy poziom F T cztery i jednocześnie F T trzy, ale do tego jeszcze wrócę. Oczywiście tempo robienia kupy może zależeć również od mikroflory jelitowej czy mikrobioty jelitowej, tego, czy mamy tam te dobre kultury bakterii. Zależy od sprawności naszych kosmków jelitowych, czyli tutaj również wpływa kwas masłowy na nie, ale również zależy od tempa ruchów perystaltycznych, a tutaj mają wpływ również węglowodany. Osoby, które jedzą więcej owoców czy więcej zbóż, mogą mieć szybszą perystaltykę jelit, dlatego że jednocukry, dwucukry muszą fermentować, a poprzez fermentację pobudzają perystaltykę jelit. Na perystaltykę również wpływa przewodnictwo nerwowe. Na przewodnictwo nerwowe z kolei wpływa poziom witamin z grupy B w naszym organizmie, poziom wapnia, poziom magnezu, a nawet wiele, wiele innych neuroprzekaźników. Na to, jak nam funkcjonują jelita, również wpływa nasza głowa, bo okazuje się, że osoby, które się stresują, mogą dostać biegunkę, albo osoby, które się stresują, mogą dostać zaparcie, co widać, kiedy jedziesz na urlop i dwójkę trzymasz przez cały pobyt na urlopie i wracasz ją z powrotem do swojego mieszkania i tam ją wydalisz, nie? Więc to nie do końca jest tak, że Ci tarczyca nagle przestała pracować podczas wyjazdu. Więc kochani, Żeby wiedzieć, co jest przyczyną tego, że nie możecie się wypróżniać, tego, że się wypróżniacie za szybko, tego, że macie biegunkę, to ja Was absolutnie zapraszam do konsultacji w gabinecie dietetycznym Ajwen. Zadzwońcie do nas, umówcie się na konsultację, powiedzcie o swoim problemie. W jednym z filmów nawet Wam mówiłam, czego można się spodziewać i jak się zapisać na tą konsultację, więc tam zajrzyjcie. A ja Wam teraz powiem, jakie jest powiązanie tarczycy i jelit, ale biorąc tylko pod uwagę tą właśnie tą jedną cząstkę, czyli jak tarczyca może wpłynąć na jelita, nie zajmując się już kompletnie tymi pozostałymi czynnikami, które również mają wpływ na pracę jelit. Więc to nie zawsze tak jest, że jeżeli jelita źle Wam pracują, to na pewno pracuje źle tarczyca. Nie zawsze tak jest, że jeżeli nie możecie schudnąć, to winna jest tarczyca, bo jakże mam dużo podopiecznych takich, którzy mają tarczycę pracującą prawidłowo, a dalej nie mogą schudnąć, ponieważ niemożliwość schudnięcia może być efektem stanu zapalnego, insulinooporności, nietolerancji pokarmowych, dysbiozy jelitowej. Przyczyn, dla których nie możemy schudnąć, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ale zajmijmy się teraz tarczycą. Na pracę tarczycy przede wszystkim wpływa tutaj nasza przysadka mózgowa. T S H jest hormonem przysadki mózgowej, czyli to tam gdzieś w głowie się dzieje. Głowa wysyła sygnał do tarczycy, stymulując ją właśnie T S H, a T S H no to jest właśnie hormon przysadki, a tarczyca wytwarza F T cztery, a później F T trzy, które jest aktywne. I teraz na konwersję hormonów tarczycy wpływa kilka czynników, bo to nie tylko tarczyca produkuje, ale również tkanki nam produkują. Więc to naprawdę zależy od całego organizmu, jaki jest poziom F T cztery i F T trzy. I teraz, żeby nastąpiła prawidłowa konwersja, to potrzebne są sprawne jelita, sprawna wątroba, odpowiedni poziom selenu, odpowiedni poziom cynku, ale bardzo często również odpowiedni poziom wapnia, magnezu i różnego rodzaju antyoksydantów. I znane są też takie protokoły, w których oczyszcza się wątrobę, suplementami najczęściej, po to, żeby usprawnić konwersję hormonów. Okej, zgadzam się z tym, ale również nie zgadzam się z tym. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli jesteś osobą, która nie dba o siebie, na przykład ciężko pracuje, mocno się stresuje, bierze sobie na głowę więcej niż jest w stanie udźwignąć, mało śpi, wierzy, że wszystko jest sama w stanie zrobić, nie potrzebuje innych do pomocy, wszystko jest na Twojej głowie, ale przede wszystkim kuleje tutaj sen, kuleje tutaj spacer, kuleje to, że masz czas dla siebie, nie masz równowagi w swoim życiu, to Twój organizm jest bardzo mocno wyniszczany. My mamy ogromne możliwości adaptacyjne. Nasza głowa ma ogromne możliwości woli, walki i przetrwania i jest w stanie wyciągnąć z tego organizmu maks. Głowa. Ale bardzo często spowolnieniu podlegają nasze procesy w organizmie.
Czyli jeżeli nie wysypiasz się, to się nie regenerujesz. I teraz, jeżeli masz hormon F T cztery nieaktywny i on ma się konwertować w aktywny hormon, no to to jakby przyspiesza metabolizm, tak? Czyli wszystko jakby szybciej działa, szybciej się wypróżniasz, masz więcej energii życiowej, jest super. Ale też wiemy o tym, że osoby, które chciałyby sobie zrobić piękną sylwetkę na przykład na zawody, często przyjmują T trzy, czyli hormon już ten aktywny, co jest bardzo niebezpieczne, bo to docelowo może zniszczyć mięśnie, mięsień sercowy, nasze tkanki, bo organizm się napędził i nie ma systemu takiego zabezpieczającego, odcinającego, bo Ty dostarczasz to właśnie aktywne, tak? I teraz, jeżeli jesteś osobą, która nie śpi odpowiednio, nie odpoczywa odpowiednio, czyli nie ma szans na regenerację organizmu, bo sen jest kluczowy do regeneracji, to organizm musiałby być głupi, żeby dalej trzymać konwersję na wysokim poziomie. Przytnie ją, naturalnie ją przytnie. Głupi nie jest, nie chce zniszczyć serca, nie chce zniszczyć wątroby, nie chce trawić tkanek. Już wystarczy, że stan zapalny niszczy Ci tkanki w organizmie. Zobaczcie, jak bardzo często ktoś, kto ma hashimoto, reumatoidalne zapalenie stawów, czy cokolwiek ma nawet takie ciało, tak jak dotkniesz, to takie galaretowate. Tam nie ma mięśni, bo organizm jest w stanie zabrać Ci te mięśnie i przerobić je na potrzebne dla siebie składniki. To samo dotyczy osób, które się niewłaściwie odżywiają, czyli zamiast pożywienia jedzą tylko i wyłącznie jedzenie, które sprawia przyjemność. Pączki, paluszki, chipsy, cola i różnego rodzaju napoje, które nie mają szansy dostarczyć Ci białka, tłuszczy, węglowodanów, witamin, minerałów, kwasów omega trzy, tego co potrzebujesz. Jak tego nie dostarczysz, to organizm będzie chciał to wyciągnąć z Twoich własnych mięśni, zniszczy je, żeby utrzymać przy życiu serce, mózg, wątrobę, bo z punktu widzenia życia te organy są najważniejsze. Więc nie dziw się, że w Twoim organizmie konwersja jest zablokowana, że jest słabsza. I co, myślisz, że teraz do tego wszystkiego dołożysz selen, cynk, witaminy z grupy B, magnez, wapń i tak dalej, żeby przyspieszyć konwersję? Tylko w jakim celu? Najpierw się trzeba wyspać. Dlatego też, jeżeli zauważasz, że pomimo tego, że T S H jest w miarę w normie, a F T cztery i F T trzy nie do końca prawidłowe, to musisz się zastanowić również nad swoim życiem. Czy Ty odpoczywasz, czy Ty się właściwie odżywiasz, czy Twój organizm ma szansę wchłonąć pokarm. Jeżeli nie, to od tego trzeba zacząć. A i niestety perystaltyka jelit jest również bardzo mocno zależna od tego. Czyli można mieć po prostu tą konwersję z F T cztery w F T trzy taką dość mocno przyciętą, przez to przestajesz się prawidłowo i, i, i regularnie wypróżniać. Ale trzeba wziąć pod uwagę to, że to nie zawsze jest od konwersji, nie zawsze. Czasami się nie wypróżniasz, ponieważ się niewłaściwie odżywiasz.
Czasami się niewłaściwie wypróżniasz, ponieważ jesteś zmęczony. A możesz być zmęczony, ponieważ nie wysypiasz się. Jak się nie wysypiasz, no to w tym momencie układ nerwowy nieprawidłowo, niepra- nieprawidłowo pracuje. Zobaczcie, jak często, jak się nie wyśpimy i wychodzimy na dwór, to razi nas światło, ponieważ układ nerwowy nie chce zwężać we właściwym tempie źrenic. Więc ta, jeżeli to przewodnictwo nerwowe nie jest prawidłowe, to i wypróżnienia nie będą prawidłowe. Więc tarczyca w dużej mierze jest zależna od tego, jaki my mamy styl życia, a nie tylko i wyłącznie jak się odżywiamy. A stan jelit, to jak nam pracuje układ pokarmowy, jest zależny od mnóstwa czynników. I prawdą jest, i tu badania to jasno pokazują, że osoby, które mają zaparcia, osoby, które mają wzdęcia, które mają zespół jelita drażliwego w cudzysłowie, które wcale nie istnieje, to są osoby, które również będą miały stan zapalny w organizmie, bo stan zapalny z jelit uogólnia się na całe ciało, więc o jelita zawsze warto dbać. A to, co poprawia rytm wypróżnień, to jest na przykład masaż wisceralny, to jest spacer, na którym powinniśmy być regularnie, to jest sen, ale to są również witaminy z grupy B, to są probiotyki, to jest kwas masłowy. Tych czynników jest mnóstwo, a tarczyca jest jakby jeszcze dodatkowo do tego, tak? I nie można zrobić e, tylko jednego, czyli ja się skupię na poprawie konwersji, żeby lepiej się wypróżniać. Człowiek to całość i do człowieka trzeba podejść jak do całości, czyli musimy się zająć jednocześnie tarczycą, jelitami, stylem życia. Kochani, jeżeli film okazał się pomocny, zostawcie mi łapkę w górę. Jeżeli macie więcej pytań, to ja Was zapraszam na konsultację do gabinetu, bo nic nie zastąpi indywidualnej konsultacji. Jest tak dużo rzeczy, które mogą się dziać w organizmie. Nie wahajcie się zadzwonić, tam poniżej zostawiam Wam numer telefonu. Pamiętajcie, żeby ściągać naszą aplikację mobilną, bo tam możecie wszystko notować i będziecie mogli się pojawić z gotowym dzienniczkiem żywieniowym u dietetyka. I do zobaczenia w następnym odcinku. I kochani, dbajcie o siebie. Dbajcie o siebie, bo zdrowie mamy tylko jedno, a ono jest najcenniejsze.